Hej, dzisiaj dla Was przygotowałem remake'a Fallouta jeden, aczkolwiek niekoniecznie tego, na którego czekaliście. Do tego premierę Grand Theft Auto pięć w Arabii Saudyjskiej po dwunastu latach oraz, moi drodzy, fakt, że większość graczy, przynajmniej niektórych gier, jest po czterdziestce. Tu Bolko siedem, a to moje newsy. Fani Fallouta jeden i dwa od lat czekają na jakiekolwiek info, jeżeli chodzi o remake'a lub remastera tych dwóch gier. Bethesda twierdzi, że nie ma zamiaru ich robić, dlatego że chcą okazać szacunek serii. Prawda jest tutaj pewnie troszkę inna, ale tak przynajmniej mówią oficjalnie. Z kolei twórcy Fallouta jeden i dwa przez długi okres twierdzili, że zaginął kod źródłowy do tych gier, dlatego też remaster jest niemożliwy. Niedawno dowiedzieliśmy się, że jednak kod się znalazł, był po prostu ukryty, ale na koniec dnia Bethesda, która jest właścicielem praw autorskich, dalej nie zamierza wydawać remastera. Dlatego też wielu fanów ucieszy informacja, że mod, który łączy teoretycznie remake Fallouta jeden i dwa z shooterem takim jak Doom, właśnie powstaje. Dwa lata temu dostaliśmy pierwsze info na temat Fallout Bakersfield, który właśnie miał być taką grą łączącą elementy Fallouta jeden i dwa ze strzelanką a la Doom. A teraz dostajemy trailer zapowiadający tą modyfikację. Trailer wygląda naprawdę fajnie, widać, że twórcy naprawdę namęczyli się, by dopracować ten tytuł i według mnie wszystko jest zajebiste. Sam bym zapłacił za takiego remake'a, ale mogę tutaj was wszystkich, muszę was wszystkich tak naprawdę ostudzić, ponieważ mimo że dostajemy trailer, data premiery na chwilę obecną nie jest znana. W każdym bądź razie w załączonym, e, źródle macie link do traileru, warto zobaczyć, dać łapkę w górę, być może to przyspieszy wydanie tak zajebistego moda. Final Fantasy to gra dla boomerów, przynajmniej tak można to odczytać po tym, jak w Japonii dokonano sondażu średniego wieku graczy tej serii. Okazało się, że w kraju kwitnącej wiśni większość osób grających w Final Fantasy ma czterdzieści dwa lata, taka jest średnia. Co za tym idzie, tak naprawdę przedział w większości graczy to jest od trzydziestu do pięćdziesięciu lat. Nie widać tu młodości, za to moje pokolenie, jak widać, ugrzęzło w tym tytule na dobre. I szczerze powiedziawszy, powiem to tak, uważam, że wiele gier, które za mojej młodości były popularne i do tej pory są popularne, wynika właśnie z faktu takiego, że tam gracze po prostu zostali. Nie próbowali innych gier, po prostu przyzwyczaili się do swojej ulubionej i tam będą już do końca świata.
Bardzo mnie ciekawi takie badanie na na przykład Fortnite. Czy tam przedział wiekowy to jest powiedzmy dwadzieścia siedem lat i ugrzęźli tam dwudziesto do czterdziestoletni gracze, pokazując, y, po raz kolejny, że tak naprawdę pokolenia między sobą się nie bardzo różnią, a może jest inaczej, może tam jest przedział zdecydowanie większy. Chętnie bym takie badania zobaczył globalnie, ponieważ naprawdę jest to według mnie ciekawy temat. Czy po prostu pokolenia ugrzęzają w tych grach, w których się bawili, jak byli, e, nastolatkami i młodymi ludźmi, czy też niektóre pokolenia przechodzą dalej, poznają inne tytuły i skąd to wynika. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Grand Theft Auto pięć w końcu pojawi się w Arabii Saudyjskiej oficjalnie. Dostała ta gra w końcu plus dwadzieścia jeden lat rating i będzie dostępna już w tym miesiącu do zakupu. Jest to naprawdę duży krok dla tego regionu, biorąc pod uwagę, jakie prawa tam mają, zresztą jesteście tego, e, pewnie świadomi, że gra tego typu w końcu będzie oficjalnie możliwa do zakupu. Najpewniej nie wpłynie to w jakikolwiek sposób na globalny zasięg G T A pięć czy też G T, G T A Online, które też będzie właśnie dostępne, ponieważ ludzie, którzy już chcieli w ten tytuł grać, tam już grali, to wiadomo, zresztą po wielu, wielu <laughs> historiach, które w internecie były dostępne, ale fakt, że ten kraj w końcu pozwala na tego typu gry, jest naprawdę krokiem w dobrym kierunku. Miejmy nadzieję, że gracze z tego regionu na G T A sześć nie będą musieli czekać kolejnych dwunastu lat od premiery globalnej. Po tych dłuższych newsach czas na szybkie. N F T miało umrzeć śmiercią naturalną, ale najwyraźniej najnowszy Battle Royale na Steamie mówi, że tak nie będzie. Off the Grid właśnie wystartowało razem ze swoim shopem N F T, który nie jest teoretycznie dostępny na Steamie, dlatego też mógł się tam pojawić ten tytuł. Co ważne, w tym shopie, jeżeli pogrzebiecie, znajdziecie takie skiny N F T jak Donald Trump, Kamala Harris czy też streamer Ninja. Jak widać, prawo autorskie nie dotyczy tej gry, albo przynajmniej jeszcze nikt się nie zorientował, że te skiny tam są. Ale biorąc pod uwagę, że praktycznie każdy nagłówek obecnie dotyczący tej gry mówi o tych skinach, zakładam, że gra niedługo przeżyje nalot adwokatów z różnych stron. Moros Protocol, czyli strzelanka roguelike'owa, właśnie dostała bardzo fajny trailer i datę premiery. Mówię o tej grze dlatego, że zachęca mnie wizualiami. Jest to połączenie, czy też wyższy poziom pixel artu, czy też super pixel artu, gdzie łączy się nowoczesny gameplay z tą artystyczną wizją, ale podniesioną do wyższej rozdzielczości. Gra wygląda dosyć unikatowo, a jej premiera jest przewidziana na czwartego września, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zaznaczcie sobie w kalendarzach, że tego dnia możecie wypróbować ten tytuł.
Dla osób, które nie śledzą, drama związana z Subnautica dwa kontynuuje. Krótkie przypomnienie, chodzi tu o sprawę tą, gdzie pierwotni deweloperzy, jak i założyciele studia zostali wypchnięci z niego, dlatego że Krafton nie chciał im zapłacić dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów premii za wcześniejsze wydanie gry. Tutaj nie wiemy, czy to jest prawda, czy nie, aczkolwiek gracze bardziej wierzą deweloperom, którzy zostali wypchnięci. Ale drama kontynuuje się sama w sobie, ponieważ nowy prezes studia, który tam został dołączony przez Krafton, stwierdził, że nie rozumie, dlaczego gracze porzucają tą grę, która jeszcze nie wyszła. Przecież to taki fantastyczny tytuł. Jak widać, moralność w Kraftonie leży, albo przynajmniej u tego pana. Jak widać, gracze są tym razem bardziej lojalni w stosunku do pierwotnych twórców gry. A teraz kolejna wypowiedź prezesa Ubisoftu. Tym razem przyznał się, że Star Wars Outlaws to była porażka. Aczkolwiek całą winę zrzucił nie na swoje studio, ale na sytuację marki globalnie. Po prostu Gwiezdne Wojny nie były lubiane w okresie, gdy ten tytuł wychodził. To zgoda. Star Wars nie jest obecnie w dobrym stanie, jeżeli chodzi o miłość fanów do tego I P. Ale słaba sprzedaż nie wynikała z tego faktu, tylko z faktu takiego, że ludzie chcieli brudną w cudzysłowie historię przemytników w uniwersum Star Wars, a nie cukierkową, czy też po lewej stronie argumentacji grę, która im wmawia coś, czego nie chcą. A teraz krótkie przypomnienie. Petycja Stop Killing Games właśnie osiągnęła milion czterysta tysięcy podpisów. Jeżeli jeszcze nie podpisaliście tej petycji, warto to zrobić, link w źródłach. Od kilku lat w Stanach Zjednoczonych jest sprawa sądowa przeciw PlayStation i chodzi tu o ich, e, cash shop, ponieważ niektórzy użytkownicy stwierdzili, że on nie jest zbyt dobry, dlatego też poszli do sądu. Ale dzisiejszy temat nie dotyczy bezpośrednio tej sprawy, ale ugody, którą Sony chciało wprowadzić z użytkownikami właśnie P S N. Ugoda miała dawać wszystkim użytkownikom, czyli ponad czterem milionom osób, które zostały dotknięte przez te nadużycia według sprawy, niecały dolar siedemdziesiąt siedem centów jako odszkodowanie. Powiedzcie, czy to jest dużo, czy nie. W każdym bądź razie sędzia wyśmiał tą propozycję i kazał Sony wrócić do pisania kolejnej. Ja powiem tak, ja jestem w stanie iść na ugodę Sony, jak mi dadzą tyle, ile kosztuje mnie konsola. A teraz pozytywna informacja na temat serialu Mass Effect. Ponieważ Amazon, który ma prawa do tego właśnie I P, rozpoczyna kręcenie tego serialu. Ale co ważne, osoby odpowiedzialne za Fallouta będą również odpowiedzialne właśnie za Mass Effect serial. Jest to według mnie dobra informacja, bo serial Fallout mi się mocno podoba i mam nadzieję, że Mass Effect będzie przynajmniej tak dobry jak właśnie ten pierwszy serial. Oczywiście wszystko się okaże w praniu, ale trzeba trzymać kciuki, ponieważ nic nam więcej nie zostało.
I na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że wszystko było ok. Jeżeli tak, to zostawcie mi suba, lajka, komentarz i bye bye.